Ciao a tutti, witajcie na kanale Mangiare u Ewki. Dzisiaj zapraszam Was na gnocchi burro salvia. Kupiłam salwię, czyli szałwię, burro salvia, czyli z masłem i szałwią. Jakoś w Polsce nie mogłam dostać tej roślinki. Ja tutaj mam przed sobą tą roślinkę. Dzisiaj jest czwartek, to wiadomo, w Rzymie je się gnocchi, giovedì gnocchi. Także zapraszam na przepis i widzimy się w mojej kuchni. A nie zapomnijcie zostawić lajka, subskrypcję, kto nie ma, udostępnijcie, komentujcie i zaglądajcie na moje nowe kanały. No to co, idziemy do kuchni.
No i tak do przygotowania będą nam potrzebne przede wszystkim gnocchi. Ja tutaj mam na dwie osoby. Do gotującej wody wrzucam sól, należy ją posolić. No i teraz wrzucamy gnocchi. Jak robić gnocchi, to zostawię Wam linka pod filmikiem. W Rzymie w czwartki je się gnocchi, czyli giovedì si mangia gnocchi. W całych Włoszech giovedì si mangia gnocchi. W całych Włoszech w czwartki je się gnocchi. I teraz tak, gnocchi wrzuciłam do wody, a tutaj na patelnię dałam dwie łyżki masła i to masło należy rozpuścić. Wracając do mojego kanału, nowych widzów serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału, a wszystkich widzów zapraszam na moje nowe kanały. Linki na nie zostawiam pod filmikiem. Zapraszam do subskrybowania tamtych kanałów, oczywiście do lajkowania i udostępniania. Jak zauważyliście, ja tutaj rzuciłam 4 listki szałwi na patelnię. Teraz tą szałwię muszę lekko podsmażyć. Jak ona się lekko nam podsmaży, to wyłączamy gaz pod patelnią. Mam do Was prośbę, żebyście zostawiali komentarze, a jak ktoś nie ma ochoty nic pisać, to chociaż zostawcie jakąś uśmiechniętą buzię, bo bardzo ważne jest dla mojego kanału, jak będziecie zostawiać te komentarze czy emotinki dla algorytmu kanału. Jak im więcej jest tych komentarzy i lajków, to YouTube szybciej mnie wypromuje. Także ten kanał ma szansę na rozwijanie się, ale to tylko wszystko zależy od Was, także bardzo i to bardzo Was proszę, zostawiajcie komentarze. Wiem, że mnie licznie oglądacie, ale tych komentarzy jest jakoś tak mało. Także zostawiajcie nie komentarze może, ale te emotinki. No i tak, wyłączyłam gaz pod patelnią, bo mi się już podsmażyła szałwia i tutaj wyciągam gnocchi. Pamiętajmy, że jak gnocchi wyjdą do góry, to należy je wyciągnąć z wody. Zbyt długie gotowanie powoduje to, że nam się rozwalą w jedzeniu, zrobi się jedna wielka kula, masa. Teraz to popieprzyłam świeżym pieprzem.
No i oczywiście podrzucę jak szef słynnej restauracji w Rzymie. No i kochani, należy teraz włączyć gaz, bo ja tam wcześniej wyłączyłam gaz pod patelnią, żeby mi się masło nie spaliło. Teraz włączyłam gaz i teraz wszystko należy połączyć z serem, czyli dodajemy utarty ser parmezan. Jeżeli ktoś nie ma takiego sera, to może użyć chaddar, angielski ser twardy. Najważniejsze, żeby był to twardy ser leżakowany kilkanaście miesięcy albo kilka miesięcy, bo on najlepiej nam się rozpuszcza na jedzeniu i fajnie łączy nam składniki. Także i oczywiście ser jest zdrowy, także dodajmy tego sera więcej, nie żałujmy. Przede wszystkim zdrowy jest dla dzieci na rozwój kości, bo ma dużo w sobie właśnie wapnia. Kochani, teraz Wam powiem, jak smakują mi te gnocchi, więc zapraszam do stołu.
Kochani, już Wam mówię, jak smakuje. Bardzo dobre. Muszę popić jak zwykle. Słuchajcie, kochani, róbcie takie wspaniałe gnocchi burro salvia. Nic to nie kosztuje, szybko się robi, a jaki wspaniały smak. Rzymianie tutaj w Rzymie robią saltimbocca alla romana, używają też tej szałwi. Także myślę, że kiedyś Wam to zrobię, bo jeszcze nie zrobiłam tego dania, ale jestem tutaj w Rzymie, więc wszystkie produkty i składniki mogę dostać. No ja myślę, że w Polsce też dostaniecie szałwię, żeby zrobić gnocchi burro salvia, czyli gnocchi z masłem i szałwią. To jest taka właśnie takie szybkie i proste danie. Dziękuję bardzo, że jesteście na moim kanale. Zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, kto nie ma, komentujcie i zaglądajcie na moje inne kanały. A my się widzimy na następnym przepisie. Ciao a tutti, ciao!